Cześć, tu Meszyński Serwis. Dzisiaj Wam pokażę stację 916, jest to najnowsza stacja z GMS-a. Jak właśnie przed chwilą widzieliście, stacja się załącza ułamek sekundy. No może bez przesady, ale z 2 sekundki stacja już jest w 100% działająca. Zobaczcie sobie na ten ekran. Jesteśmy w tej chwili w pełnym słońcu. A tutaj bardzo fajnie wszystko widać na tym ekranie, nic się od niego nie odbija. Stacja oczywiście ma standardowe radio. Tu musimy je wyłączyć, żeby nam prawa autorskie jakieś nie wskoczyły. Bluetootha, nawigację. Ma bardzo fajny procesor dźwięku. Możemy sobie ustawić, możemy sobie wybić częstotliwość rezonansową z drzwi. Mamy tutaj surround, przesunięcie dźwięku w górę, kompensację sopranu, wzmocnienie basu. No wszystko to, co byśmy chcieli sobie ustawić, to praktycznie jest. Oprócz tego mamy też sterowanie głosowe. Możemy tu zaprezentować. Nawigacja Katowice, Kościuszki 12.
Nawigacja do Kościuszki 12.
Tu musimy poczekać, aż taki pasek przeleci.
Kieruj się na zachód.
Jak widać, wszystko to fajnie, szybciutko tutaj nam zadziałało. Oprócz tego stacja ma kamerę cofania. Gdybyśmy mieli fabryczne czujniki, to oczywiście też by się tutaj pojawiły fabryczne czujniki. No ale ten samochód ich nie ma, tylko są dokładane jakieś czujniki. Oprócz tego stacja ma jeszcze wszystkie aplikacje googlowskie, sklep Play, możemy wejść do sklepu, zainstalować sobie, możemy puścić YouTube'a. Także bardzo serdecznie polecam. Meszyński Serwis, Katowice. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Cześć.